Witajcie, drodzy widzowie, bardzo serdecznie. Ja jestem Ruinator, a w dzisiejszym odcinku zwiedzimy sobie stare, opuszczone państwowe gospodarstwo rolne, w skrócie PGR. Z pozoru miejsce jak wiele, wiele innych na terenie naszego kraju. Kilka dużych, opuszczonych budynków pogospodarskich, które, tak jak mówiłem, z pozoru poza wielkością niczym się nie wyróżniają. No ale dzięki temu, że jest ten PGR znajduje się w bardzo małej wsi, to można poczuć naprawdę klimat przemijania, pustki. Najciekawszą rzeczą na jego terenie jest opuszczony wielki kombajn, który znajduje się w starym, opuszczonym hangarze.
Czy to piramidy w Egipcie? Nie. To opuszczone państwowe gospodarstwo rolne, a tak naprawdę to dawniej jeszcze folwark. Tak wygląda to gospodarstwo. Tu mamy kolejne budynki, a tam mamy jakiś budynek mieszkalny, także będzie trzeba bardzo uważać. Widać, że te budynki są już częściowo zawalone, ten jeden, a w tym szarym budynku, blaszaku, który widać, prawdopodobnie stoi opuszczony kombajn. Nie, mam dziwne wrażenie, że gadam od rzeczy dzisiaj. Dobra, spróbujemy się jakoś tu dostać do środka budynku. Miejmy nadzieję, że będzie to możliwe. W sensie do tego budynku, żeby wejść tak od boku, nie wchodzić od tamtej strony, bo z tego co wiem, tam jest trochę częściowo zamieszkały pałac po-PGR-owski, zarządcy budynku. Spróbuję więc wejść tędy i udać się do kolejnych zabudowań. Udało mi się znaleźć takie zbite, może nie zbite, ale takie okno, no po prostu miejsce po oknie. I spróbuję tu wejść, ale dzisiaj nagrywam z ręki, więc będzie to dosyć trudne jedną ręką. Ale dla mnie nie ma rzeczy niemożliwych. O, udało się. Jesteśmy w jakiejś zawalonej hali. Z tego co wiem, to była chlewnia. Tak widać wygląda stan techniczny. Tak to wygląda, bardzo zawalone pomieszczenie. Patrzcie tą deskę. Dobra, nie złamię się. Ale tu parkour musimy robić. Dobra, to okno jest naszym celem. Mam nadzieję, że je widzicie. Chodzę po czymś takim, ale trochę mi się... Dobra, skoczę sobie tu. O. Zawaliła się pode mną jedna z takich właśnie desek, ale już byłem na ziemi, więc nic złego się nie stało. Gorzej jakbym nie był. Wtedy aż strach stwierdzić, co by mogło się ze mną stać. O! Tu mam jakieś okno. Pójdziemy tędy.
Nie wiem, czym była ta część budynku. Nie wiem, czym ona mogła być, ale prawdopodobnie mogło to być jakieś pomieszczenie zarządcy, kierownika. A tu mamy teren. I tu jest ten pałac, który chyba nie jest opuszczony. Tu mamy właśnie taki zakłódkowany budynek i tu się nie chcę zbliżać. Po prostu będę chciał pójść tu obok hangaru. Dobra. Ryzyko jest duże przypału, ale najwyżej wytłumaczymy, co tu robimy. Teraz fajnie byłoby podejść pod ten hangar i zobaczyć, co w nim jest, przynajmniej z tej strony. Chociaż widać, że jest zakłódkowany. O, tak, zablachowany jest z tej strony, więc tutaj nie zobaczymy zawartości. Udało mi się otworzyć wejście do tej ogromnej hali, która była zamknięta. Widać jeszcze jakieś resztki pokarmu. I jest naprawdę ciemno. Ale hala jest ogromna. Wow. Będę tu krótko, żeby mnie tu nikt nie zamknął. Szczerze to wy więcej chyba widzicie niż ja nawet. Muszę sobie jakąś latarkę kupić, jak coś tam zrobię, może w wakacje. Albo hajs z YouTube'a przyjdzie w końcu. Gaśnice. Widać, że dosyć stare. Tutaj mamy jakąś wodę. I taka ogromna hala. Chodźmy więc z tej hali. Tu w ogóle jakieś kolejne dwie wody. O, jesteśmy bezpieczni. Wszystko zostawię tak, jak zastałem. Zamknę to wejście. Szybko przebiegłem hangar. Tu mamy tą część zawalonego budynku, która jeszcze jakoś się trzyma. Widać stare urządzenia. O kurde, ale się... Mam raczej dobrą kondycję, ale takim sprintem pobiegłem, że to jest hit. Tu jakieś zawalenia. I faktycznie mogła to być chlewnia. Tu raczej jest właśnie to pomieszczenie zarządcy. Zobaczymy je sobie. O, co to jest? Ktoś tu liczył w słupku, czy co? Tak ono wygląda. To pomieszczenie zarządcy. To jest w ogóle więcej takich numerków. I żeby nie przedłużać, przejdźmy do hangaru. Na koniec zostawimy sobie tą dużą halę. O, ona jest jeszcze większa jak ta poprzednia chyba. O kurde. Chodźmy więc do hangaru. I uwaga, chwila prawdy. Jest kombajn, wow. Patrzcie to, spróbuję tam włożyć nagrywanie. Ogromny hangar. Jest maszyna rolnicza, ogromny kombajn. Ale wejść chyba się nie da.
Wrot tych nie otworzę. Tutaj widać kolejne wejście. Także do tej hali bez problemu wejdziemy. Z wrotami się nawet nie bawię, bo to jest taki hałas, jak coś tam pociągnąłem. A nie wiem, czy miałbym taką siłę. Czy ktokolwiek miałby taką siłę, żeby to otworzyć po prostu. Tam jest jakaś blokada. Nie jest na kłódkę, ale trzeba ją wyłamać. No i to bardzo dużo siły mogłoby kosztować. Widać, że jestem chyba jedyną osobą, jaka zwiedza ten PGR, bo bardzo mało osób o nim wie, ze względu na to, że on jest na samym po prostu krańcu pewnej bardzo malutkiej wsi. O kurde. Ale chłód przyjemny. Wow. Miałem rację, że prawdopodobnie jest większa niż ta poprzednia. Tu mam jakieś poidła, bądź też na pokarm. I z tego co wiem, w tym oto dużym budynku trzymane były krowy. Raczej cielaki mniejsze. Sporych rozmiarów hala, która mogła pomieścić sporą ilość właśnie takich cielaków prawdopodobnie. Tu jakieś ostatnie pomieszczenia. O, takie zawalone, nic ciekawego, nawet nie ma sensu używać lampy ani żadnej latarki. Dla formalności jakiś ręcznik. Schody na górę, więc można sobie też będzie zobaczyć. Kolejny pusty pokój. I na końcu wejdziemy sobie szybko na strych i opuszczam ten teren. Pusty strych. Gdyby nie ten kombajn, to szczerze nie byłoby tu sensu iść, ale te wielkie hale zrobiły na mnie takie wielkie wrażenie. No wow. Robi to na mnie ogromne wrażenie. I co, widzowie? O kurde, czekam jeszcze powrót do domu. A was mam nadzieję, że czekają kolejne seanse ode mnie fajne.